Jak to jest możliwe, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w roku, w którym obserwujemy odległe galaktyki, latamy w kosmos, zaglądamy w głąb oceanów, dalej szkło na naszych telefonach się rysuje? Kto za to odpowiada? Technologia? Fizyka? Jak to jest możliwe, że Gorilla Glass w wersji szóstej rysuje się bardziej niż Gorilla Glass w wersji piątej? Czy to jakiś spisek? Zapraszam na Kaś Wyjaśnia. Na pewno, jeżeli nie jesteście osobami, które same mają bardzo porysowany ekran, to znacie też osoby, które taki porysowany ekran na swoim smartfonie albo zegarku mają. Porysowany, jeżeli nie stłuczony, bo to też jedna z bardziej poważnych wad naszego ekranu, ponieważ musi być on przezroczysty, a z przezroczystych materiałów, które są relatywnie wytrzymałe, znamy na przykład szkło. Udało nam się szkło wzmocnić do tego stopnia, że używamy go na przykład w samochodach, gdzie uderzenie w owada albo w jakiś mniejszy kamień nie powoduje, że to szkło pęknie. Także w naszych szybach w oknach, jeżeli rzucimy w nie małym kamieniem, to też nie pękną. I tutaj pojawia się pewna prawidłowość, która wynika prosto z fizyki. Możemy mieć materiały, które są bardzo elastyczne, a tym samym odporne na rozbijanie, na przykład guma, bardzo trudno uderzając o ziemię sprawić, że ta się pokruszy i rozsypie, albo też materiały odporne na zarysowania, takie na przykład jak diament. Relatywnie diament jest pokruszyć łatwo, wystarczy mocno uderzyć w niego młotkiem, ale już zarysowanie takiego materiału może być niemożliwe. I tutaj mamy jak z takim powiedzeniem o pracy, że pracę można wykonać na trzy sposoby. Dobrze, tanio albo szybko, ale my możemy wybrać tylko dwa z nich. Jeżeli wybierzemy dobrze i tanio, to nie będzie szybko. Dobrze i szybko to nie będzie tanio, a tanio i szybko nie będzie dobrze. Podobnie jest ze szkłem. Szkło może być przezroczyste, odporne na zarysowania i odporne na pękanie. Jeżeli będzie odporne na zarysowania i pękanie, to nie będzie szkłem, bo nie będzie przezroczyste. Jeżeli będzie przezroczyste i odporne na zarysowania, to będzie się kruszyć. Jeżeli będzie odporne na kruszenie i przezroczyste, no to niestety będzie nieodporne na zarysowania. Sam Steve Jobs, odwiedzając firmę Corning, czyli twórców Gorilla Glass, powiedział, że do iPhone'ów potrzebują szkła, które będzie wytrzymywało upadek z niewielkiej odległości. Pierwsze iPhony miały bowiem ten problem, że bardzo szybko ekrany pękały. Corning postanowił więc spełnić tę prośbę, robiąc jednocześnie e, cieńsze szkło, co ma niebagatelne znaczenie dla wyglądu i użytkowania tego telefonu. Stworzyli więc szkło, które jest bardziej elastyczne, bardziej miękkie, odporne na stłuczenia przy upadku z niewielkich odległości, ale przez to, że jest miększe, jest też mniej odporne na zarysowania i takie szkło możemy zarysować, jak się postaramy, nawet paznokciem albo kluczami w kieszeni czy jakąś monetą. Jest to pójście na kompromis. Mamy teraz ekrany, które mają bardzo cienkie szkło, odporne na upadek z niewielkiej wysokości, ale jednocześnie bardziej podatne na zarysowania z generacji na generację.
Dlatego też Corning Gorilla Glass sześć rysuje się bardziej niż Gorilla Glass pięć, jednocześnie wytrzymując bardziej upadki i rzadziej się tłukąc. Nie wiem jak wy, ale ja rzeczywiście wolę mieć ekran trochę porysowany niż taki potłuczony z pajęczynką, bo wtedy być może nawet nie udałoby się go, z niego korzystać. Nie jest jednak tak, że nie ma szkieł odpornych na zarysowania. Są to na przykład szkła Gorilla Glass S R plus i D X plus, które jednak przeznaczone są dla urządzeń wearables, czyli na przykład smartwatchy, czy opasek smart, które nosimy na naszych nadgarstkach. Tutaj ryzyko upadku jest znacznie mniejsze. Bardziej zależy nam na tym, żeby wkładając takie urządzenie do kieszeni, gdzie znajdują się jakieś klucze czy inne obiekty, nie zarysować szkła w takim urządzeniu. Jednocześnie ma ono takie właściwości, że wraz ze wzrostem powierzchni takiego szkła znacznie rośnie ryzyko, że to szkło samo z siebie będzie bardzo kruche i łamliwe. Dlatego też takiego szkła nie można użyć w smartfonie, ponieważ bardzo szybko mogłoby to doprowadzić do sytuacji, że przy niewielkim uderzeniu, odłożeniu takiego telefonu na blat mielibyśmy pierwsze pęknięcie. Dlatego też technologia i fizyka pełna jest kompromisów i musimy sobie z tym jakoś radzić. Dlatego też nasze telefony dzisiaj rysują już nawet bardziej niż te jeszcze kilka lat temu, ale też rzadziej pękają. Mam nadzieję, że w prosty sposób wytłumaczyłem Wam to zjawisko. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.